Siema, witajcie w trzecim odcinku w tym tygodniu. Nie przyzwyczajajcie się do tej częstotliwości, ponieważ ona będzie mocno randomowa, ale akurat mam troszeczkę więcej czasu, więc lecimy od razu z głównym tematem, czyli e, wyższością nowych badań nad badaniami starymi. E, z tym właśnie chciałbym, żebyście byli bardzo ostrożni, czyli jak widzicie, że coś zostało nowego opublikowane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, drugim, dwudziestym roku, to nie oznacza, że neguje to, co było opublikowane w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych czy tam w ogóle kiedykolwiek wcześniej, bo bardzo często obecne badania no, są po prostu robione w taki troszeczkę sposób, jakbym to powiedział, no, niechlujny albo może bardziej niskobudżetowy. Czyli kiedyś był wyścig zbrojeń, tutaj Rosja, U S A, troszeczkę więcej kasy było pakowane w te wszystkie badania, a teraz jest to robione często na studentach nietrenujących, bardzo mocno ograniczone są te badania, no, trzeba mocno uważać. Ogólnie jeżeli chodzi o ocenę e, planów treningowych, e, tego jak się rozwijamy, to ja mam takie swoje przemyślenie, taką ulubioną anegdotkę, że często zastanawiamy się, to będzie anegdotka do kuchni, e, jak, jakie proporcje tego mm, ciasta ulepić, czyli ile tutaj dać soli, ile dać mąki, wody, jajek, czegokolwiek, żeby to fajnie ciasto wyszło. Kombinujemy tu jeden, drugi, trzeci, czwarty plan, ale ten piekarnik, czyli to środowisko nie funkcjonuje prawidłowo. Czyli możesz stworzyć najlepszy możliwy plan, możesz go rozpisać, możesz go gdzieś skopiować, ale jeżeli środowisko jest słabe, nie, nieprawidłowe, jeżeli wkładasz to ciasto do piekarnika, który jest nienagrzany, nieodpowiednio nagrzany, no to niestety, ale żadne ciasto z tego nie wyjdzie. I na to chciałbym zwrócić Wam uwagę. Pilnujcie regeneracji, pilnujcie nadwyżki kalorycznej, jeżeli celem jest zbudowanie większej ilości masy mięśniowej lub wzrost siły maksymalnej. I nie bagatelizujcie tego, bo to, że jakiś plan Wam nie zaskoczył, ale środowisko było nieprawidłowe, czyli, no mówię, ta regeneracja była nieoptymalna, to nie znaczy, że plan jest zły. Bardzo możliwe właśnie, że po prostu trzeba się skupić na innych rzeczach. Także to jest e, taka moja myśl przewodnia na, <laughs> na niedzielę dla Was. A jeszcze przejdę do pytania, e, które padło pod wczorajszym filmem. Szybko sobie je odpalę. E, czy trening typowo bazowy z Trójcą Świętą, czyli podciąganie, dipy, pompki z dodawaniem ciężaru będą optymalne pod budowę masy mięśniowej, jeżeli chodzi o górę ciała? Czy będzie taki moment, że ciało powie stop i będzie potrzebowało innych ćwiczeń do rozbudowy? Ja ogólnie nie jestem zwolennikiem tam nazywania czegokolwiek tam jakąś Trójcą Świętą, że nie wiem, tam trójbój jest najważniejszy, gimnastyka jest najważniejsza, czy tam jakieś ćwiczenia w gimnastyce i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jak jest już znany cel, jestem trójboistą, no to wiadomo, przysiad, martwy ciąg i wyciskanie <laughs> jest najważniejsze, to nie ulega wątpliwości, ale jeżeli chodzi o, o, o takie rekreacyjne ćwiczenie, to tutaj e, bym się nie zamykał, że jakieś jedno ćwiczenie musi, musi występować, czy jest e, ważniejsze. Jeżeli Mamy takie, a nie inne warunki, że te ćwiczenia jedyne możemy wykonywać, to oczywiście na długi okres czasu to wystarczy. Mamy przykład nawet tego rekordzisty w dipach z lata, co sto dziewięćdziesiąt pięć kilogramów w dipie wykonał. On głównie wykonywał dipy z ciężarem i podciąganie z obciążeniem przez większość swojego planu i osiągnął w tym najlepszy wynik na świecie. Także jak widzicie, można w prosty sposób, wystarczy wariacje tutaj też czasem wprowadzić i już ten trening jest troszeczkę urozmaicony, czyli nie tylko manipulujemy ciężarem, ale czasem można pomanipulować liczbą powtórzeń albo wariacją tego ćwiczenia. Gdzieś tu dodać pauzę, gdzieś zwolnić fazę ekscentryczną, e, manipulować liczbą serii w tym planie. Także mm, już inne efekty, troszeczkę inaczej ten trening będzie wyglądał, e, kiedy zrobicie na przykład pięć serii z zapasem na dwa powtórzenia, niż trzy serie z zapasem na zero powtórzeń. Inny rodzaj, jakby inne zmęczenie też odczujecie, inaczej będziecie ten trening czuć. Czasem mam gorszy dzień, może lepiej właśnie zrobić większą liczbę serii z większym zapasem, a kiedy czujemy, że ten dzień jest taki, taki prime, to może warto zrobić małą liczbę serii, ale przycisnąć no, troszeczkę mocniej. Tutaj już znowu wchodzi pewna indywidualizacja. E, także tyle, jeżeli chodzi o, o tę dzisiejszą kwestię. E, chociaż może jeszcze jedna myśl, bo widzę, że filmik jest stosunkowo jeszcze krótki, więc, więc polecę z jedną, e, z jedną myślą. E, jeżeli chodzi o... Jestem po krótkiej przerwie, bateria <laughs> mi siadała, także musiałem przerwać na moment. Jeżeli chodzi o ten trening na prostych ramionach, to żebyście mnie dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że ja uważam, że trening na prostych ramionach jest lepszy niż trening taki klasyczny. Ja po prostu robię sobie ten test, żeby zobaczyć, czy jest możliwa hipertrofia przy pomocy e, treningu wyprostowanych ramion, stąd mm, zminimalizowałem ilość ruchów takich, mm, takich typowych zgięć. Jeżeli miałbym robić jak najbardziej optymalny plan treningowy pod budowę ramion, to oczywiście uwzględniłbym wszystko. Także myślę, że takie krótkie wyjaśnienie jest w tym miejscu istotne, żeby ktoś sobie nie pomyślał, że ja nagle próbuję odkryć tutaj trening siłowy na nowo i nagle twierdzę, że teraz wszyscy kulturyści to powinni w ogóle trenować na prostych ramionach i tylko tak rozbudujemy wielkie łapy. <laughs> Nie, nie, oczywiście, że nie. Po prostu można uzyskać dodatkowe benefity z wprowadzaniu takich ćwiczeń, a ja w kontekście tego, że jednak wykonuję jakiś test i chcę mieć takie troszeczkę bardziej klarowne wnioski, to na ten moment pewne rzeczy ze swojego planu wyrzuciłem tylko po to, żeby coś sprawdzić, a nie, że tak jest najbardziej optymalnie, nie? Także e, tyle na dzisiaj. Standardowo zadawajcie pytania niżej e, pod e, filmami, a ja gdzieś w kolejnych odcinkach będę starał się do nich ustosunkować. Siemano.